Hej! W Szwecji smak ciąg dalszy. Dzisiaj próbujemy blodpudding. Tu jest opakowanie, czyli krótko mówiąc krem z krwi, pudding z krwi. Jest tu dużo dodatków. Zobaczę jeszcze na skład, czyli tak, woda, mąka, olej, cukier, konserwanty, aromaty, cebula jeszcze. Po otwarciu tego opakowania można poczuć lekko słodkawy smak. W momencie, gdy ukroiłem sobie kawałek tego blodpuddingu, smak jest słodki, lekko takim jak, nie wiem, no mączasty. <laughs> Konsystencja jest zwarta, zbita. I w przepisie mówi się o tym, żeby to podgrzać na patelni i podaje się to z dżemem. Po podgrzaniu ten zapach jest jakby intensywniejszy. Ogólnie konsystencja przypomina mi lekko wątróbkę. Nie wiem, czy próbowaliście wątróbki smażonej, pewnie tak. Więc konsystencja jest mniej więcej taka sama. Też się rozpada na takie drobne kawałki, zostawiając po sobie taki mulistą konsystencję. Dżem, jaki tradycyjnie się podaje, to lingol sylt, czyli dżem z borówki brusznicy. Ja mam taki akurat otwarty, ale kupiłem też ekologiczny. Szwedzi bardzo są wybredni, jeśli chodzi o smaki i bardzo dużo produktów jest pod szyldem eko, to znaczy, że no jest większe prawdopodobieństwo, że ten produkt jest wyprodukowany według jakichś tam norm lepszych, to znaczy być może lepszy smak, mniej konserwantów, mniej jakichś dodatków, które mogłyby wpływać na Na ten smak. Podobno szwedzkie dzieci się tym zajadają, dorośli raczej za tym nie przepadają, ale spróbujmy, jak to smakuje z dżemem. Tu akurat ten dżem ma bardzo duże kawałki tych owoców. Jest tak, jest słodki. Oczywiście blodpudding też jest lekko słodkawy. Także mamy rodzaj deseru. Efterrätt po szwedzku, czyli no nie powiedziałbym, że to jest jakiś super turbo smak. Już mi trochę to przestygło, także będę chciał jeszcze raz podgrzać. Być może ta konsystencja lekko się zmieni. W ogóle po smażeniu z dwóch stron tych kawałków ten kolor się zupełnie zmienił. Spróbuję Wam pokazać jakby na tle, nie wiem na jakim tle, żeby to było widać. Jest bardzo brązowy, prawie że czarny, natomiast w opakowaniu jest ten kolor wpada bardziej w bordeaux. No, jakby pierwszy z takich smaków, które próbowałem tutaj w Szwecji, to był smak kiszonego śledzia, czyli surströmming. Zresztą na blogu umieściłem filmiki i opis tego. Postarałem się również opisać blodpudding, jego podanie, jego tradycję, pochodzenie i tak dalej. Zresztą tak jak inne przysmaki, które sukcesywnie będę starał się Wam prezentować. Ja mi mówię, trochę to dziwne, ale chcę, żebyście zobaczyli to. Jest to niezłe. Ci, którzy w Polsce zajadają się kaszanką, nie porównałbym tego w żaden sposób do kaszanki. Kaszanka, jak wiecie, jest... No właśnie, poczta przyszła. Jest z kaszą, z różnymi tam innymi dodatkami. Jakby ta krew jest zmieszana z innymi składnikami. Tutaj mam wrażenie, że jakby głównym składnikiem jest ta krew zmieszana z mąką, co daje taką konsystencję kleistą, zwartą. Ja jedząc kaszankę czuję jakby smak krwi. Tutaj smaku krwi nie czuć. Być może ten posmak taki słodyczy to jest właśnie ta krew, ale W jaki sposób ona jest przyrządzana, czy ona jest podgrzewana, czy tylko, nie wiem, jakoś spreparowana, nie wiem, to muszę doczytać. No, na pewno opiszę to na blogu. Także kolejny smak Szwecji zaliczony. Blodpudding. To jest oczywiście jedna z wielu firm, której produkt można kupić. Ogólnie w każdym sklepie jest blodpudding. Będę chciał spróbować jeszcze innych firm. Być może one się troszkę różnią smakiem. Być może mają jakieś jeszcze dodatkowe dodatki. Być może jeszcze trochę później dowiem się o innych smakach. Podejrzewam, że z innymi dżemami też można to jeść. To nie jest pewnie jakoś obligatoryjnie, żeby jeść z tym dżemem borówki brusznicy. Także kolejny smak zaliczony. Pozdrawiam i do zobaczenia.